Hejka, witamy na ósmym vlogmasie Magdy.
Cześć, jestem...
I subskrybuj Madzie. Subskrybuj. Kto mi odjął subskrybera? Subskrybuj i lajkuj Magdzie.
Okej. Dobra, hejka, witam was w ósmym vlogmasie już. Nie jak wyglądam, ale właśnie wracam z WF-u generalnie. Tak jak widzieliście przed chwilą, dziewczyny się z wami przywitały, więc no. Ogólnie wracam teraz do domu. Wracam do domu, zaraz będę w domu, więc no. Ale jak widzieliście, dziewczyny się z wami przywitały. Teraz otworzymy kalendarze i dopiero około 15:30 jedziemy do stajni, bo wtedy mogą mieć dopiero zawieźć. Idziemy do drugiego wejścia, bo nie mogę tam dać klucza. W sensie nie mogę otworzyć drzwi. Więc idziemy. Okej. Jestem w domu. Idę spać. Idę spać. I o 15 wstanę i co? O 15 pewnie wstanę i otworzymy wtedy kalendarze i jak otworzymy kalendarze, to jeszcze wtedy otworzymy. <laughs> Jeszcze wtedy otworzymy. Matko. I wtedy pojedziemy do stajni. Aha. Dobra, wstałam, tak się prezentuję. Byłam psy wypuścić na dwór, bo zaczęły szczekać. Otwieramy kalendarze, a później jedziemy do mojej przyjaciółki. Najlepszej na świecie. Mamy dzisiaj ósemkę. To jest. Mamy taką <laughs> znaczy zaspana. I to jest. O! Tak będzie o wiele lepiej składać. Nie jem tych czekoladek, one już są trzech dni. Ubieramy się.
Dżinsy chyba ubieram. Idę szukać jakiegoś topa. Topa. Czy jestem w spodniach od piżamy? Tak, bo spałam. Idziemy, idziemy, idziemy. Okej. Mojej babci teraz nie ma, bo ona jest w Poznaniu na 3 tygodnie. Więc nie wiem, czy ona mi tu jakieś rzeczy poprawiła wcześniej, coś. Ale to się okaże. Mamy dres, ale dresów nie biorę. O, tu pewnie będą jakieś koszulki. O, są. Mamy jeden top, mamy drugi top, mamy trzeci top. No, tylko te topy. Albo te dwa nawet mi wystarczy. Okej, idziemy się ubierać. Jednak zmieniam zdanie. I ubieram top. Nie, to nie jest ten. Tego. Ubieram ten top. Hopa. Ubieram go. I ubieram dresy. Dobra, ogólnie jest godzina. <laughs> Jest godzina 18. <laughs> Jestem u przyjaciółki. No. Lena, pokaż się do vlogmasa. Nie wiem, czy nic tam Lena widać, ale jestem vlogmas jest mega krótki w ogóle. Nie wiem. Lena, musimy coś ciekawego zrobić do vlogmasa. A czekajcie, to jest... O!
To, jak ja skakałam.
O, wstawimy to. A te upłatki też mogę? Dobra, i to wstawimy. I sorry, jak ten vlogmas będzie krótki. A dzisiaj nie byłam w stanie, więc jutro otwieramy ósme i dziewiąte okienko. Dobra, a więc tak, kończymy vlogmasa. Tu jest ona, tu ona, a ja tu, a tam mi siostra gdzieś leci, nie wiem, gdzie ona jest, ale dobra. No, więc pa, <laughs> pa.